Co jakiś czas na moim kanale przewija się temat wielkich klanów. We wczorajszym odcinku wspomniałem o tym, że Sukuna w erze Heian pokonał dawne wielkie klany, z czego możemy zaobserwować, że pozycje wielkich rodzin najzwyczajniej w świecie ciągle się zmieniają. Tak jak klan Gojo ma swoją genezę w klanie, z którego pochodzi Sugawara no Michizane, tak najprawdopodobniej klan Zenin da się datować na setki lat wstecz. Tak czy siak, jest to na pewno kolektyw, o którym wiemy najwięcej spośród całej trójki, do której należy Kamo, Gojo i właśnie Zenin. Nie ukrywajmy, że klan Satoru słynie głównie z niego i z tego, że raz na jakiś czas jest szansa na miks nieskończoności i Rikugana, czyli sześciu oczu. Klan Kamo w tym momencie oparty jest jedynie na znanym nam uczniu z Kyoto, a w historii chyba najciekawszą osobą, która była w jakiś sposób z nim związana, to jego kompletny imiennik, czyli Noritoshi Kamo. W tamtym momencie ciało Noritoshiego zostało przejęte przez Kenjaku, w czego rezultacie powstały takie postacie jak Kechizu, Eso, Ches, Choso oraz finalnie Itadori, no ale pamiętajmy o tym, że doszło do tego za pośrednictwem nie lada okropieństw. Niemniej jednak my tutaj nie przyszliśmy się skupiać na klanach, o których rozmówimy się w innym odcinku, także porozmawiajmy o tym, dlaczego tak właściwie klan Zenin to najsilniejsza rodzina w Jujutsu Kaisen. Przede wszystkim każda z tych grup przekazuje jakąś prominentną, wyróżniającą się wrodzoną technikę. Czasami to loteria, czasami przekazanie jej jest gwarantowane, ale w klanie Megumiego tym, co jest ich wisienką na torcie, istną perłą jujutsu, jest oczywiście dziesięć cieni. Mogliśmy tę technikę już zaobserwować parę razy w trakcie trwania anime. Ba, nawet w pierwszym odcinku miało dojść do jakiegoś, <laughs> nazwijmy to power-upa i zdecydowanie częściej występuje ono w mandze. Ale to, co do tej pory widzieli anime only, to tak naprawdę wierzchołek góry lodowej. Faktem jest, że wraz z każdym cieniem i zdolnością czarownika do sterowania C E wzrasta potencjał zużytkowania tej techniki. W ten sposób cienie od szóstego wzwyż to już kompletnie inna liga, która w pojedynkę byłaby w stanie nie tylko pokonać niejednego zaklinacza, ale i prawdopodobnie leczyć całe oddziały. Mamy rozproszone jednostki, które mogą służyć jako rozpraszacze. Mamy latającego orła, mamy żmiję, mamy byka, który szarżuje i nabiera wirtualnej masy jak Yuki Tsukumo. Mamy jelenia, który niweluje energię przeciwników i leczy sojuszników. No ale oczywiście jest i Mahoraga, no i różne pomniejsze fuzje.
Do tej pory nie ujrzeliśmy ostatniego cienia, więc możemy się spodziewać, że jest to coś z kompletnie nie tej planety. Za to dziewiąty cień jest już czymś, co sprawiłoby zdecydowanej większości czarowników, którzy kiedykolwiek istnieli, znaczne problemy. Chodzi mi tutaj rzecz jasna o Mahoragę, czyli Shikigami, który jest w stanie adaptować się do technik oponenta. Ta postać nie tylko może wytrzymać niemalże każdą zdolność przeciwnika, ale i sama stanowi niespotykany potencjał bojowy. Jakby tak na to spojrzeć luźnym okiem, to bez większych ceregieli to był właśnie jedyny powód Naobito, aby w razie W przedstawić Megumiego Fushiguro jako nową głowę klanu zamiast Naoi. Aktualną głową klanu jest właśnie Naobito, który planuje posadzić na tronie swojego syna Naoję. W samym klanie dochodzi już do pewnego poziomu wewnętrznej rywalizacji, która sprawia, że jego struktury nie są wcale tak stabilne, jakby mogło się wydawać. Jak sami arystokraci przyznają, pozycję swojego rodu zawdzięczają tylko i wyłącznie potężnym technikom wrodzonym i z tej racji mają awersję do osób, które albo nie władają wystarczająco dobrymi technikami, albo tak jak Toji czy Maki mają nałożone na siebie niebiańskie ograniczenie. Wyobraźcie sobie, albo wyobraź sobie, że jesteś na tyle ortodoksyjny i apodyktyczny, aby nie dopuścić dwóch arcypotężnych wojowników tylko i wyłącznie dlatego, że nie posiadają własnych technik. Lepsze w tym wszystkim jest to, że Maki i Toji z łatwością wbijają się do top pięć postaci w klanie. No ale cóż, świat Jujutsu rządzi się własnymi prawami i najlepiej będzie to widoczne pod koniec incydentu w Shibuyi. Dziś zobaczymy odcinek, w którym prawdopodobnie w końcu ujrzymy Naobito Zenin w pełnej krasie i o ile może nam się wydawać, że jest to sympatyczna postać, tak proszę sobie przypomnieć flashback Maki właśnie z jego udziałem. Naobito i jego brat Ogi niestety, ale stawiali na dyskryminację z różnych powodów i rezultatem tego były krzywdy wielu osób. Prawda jest taka, że jeśli patrzymy na wewnętrzną hierarchię, to klan bardzo mocno przypomina Otsutsuki z Naruto, podzielone na części, z hierarchią wewnętrzną i paroma postaciami, które wyróżniają się swoją dobrocią serca albo niezrozumieniem. W związku z jego pozycją Naobito kompletnie w niesmak jest istnienie Gojo, także cała grupa ucieszyła się, gdy tylko dowiedzieli się o jego zapieczętowaniu. Wtem głowa klanu zaproponowała, aby jego następcą został Megumi. Jako osoba, której technika kontruje Satoru na wypadek jego powrotu. No i przyznacie, brzmi to patetycznie, ale z drugiej strony to jednak czuć tu pewien niesmak. Zresztą, gdy tylko tak spojrzeć na ten cały obraz z perspektywy drugiego sezonu, to już nawet przed pojawieniem się Tojiego klan starał się odzyskać jego dar i to za dobre pieniądze. Tutaj mamy do czynienia z czymś, co zawsze będzie wynikiem O Chryste, zintensyfikowanej rywalizacji. Natężone pragnienia ulepszenia samego siebie, aby tylko utrzymać się bądź wspinać po drabince klanu, doprowadziły do tego, że większość jego znanych członków ma rangi semi-one albo wyżej, co już samo w sobie stanowi o sile. Właśnie tą część klanu nazywamy Hei, a za to osoby, które do niej aplikują, znajdują się w części Akashi. Na drugim końcu spektrum plasują się osoby z drużyny Kukuru, dopiero uczące się walki albo niezdolne, aby kandydować do pozostałych drużyn. I z tego co pamiętam, to w Kukuru jest na przykład, albo była, Maki. Obok tego wszystkiego klan Zenin ma naprawdę potężny arsenał. W swojej posiadłości posiadają większość potężnych przeklętych narzędzi. Dół dyscyplinarny, który służył do temperowania zapędów postaci takich jak Toji, oraz miejsce, w którym przesyłano energię z ludzi i klątw w narzędzia. To właśnie z tej placówki skorzysta Sukuna, aby uciszyć finalnie duszę Megumiego. No właśnie, bo skoro już zabrnęliśmy w mangę, to całą kwestię rodu Zenin najlepiej rozwiązuje rozdział historii, który jest w nim no, w całości, albo w niej w całości poświęcony. To moment przed Culling Games, gdy Maki dowiaduje się, że nową głową klanu został mianowany Megumi, a ona sama potrzebuje odzyskać potrzebne im bronie. Jej obietnica z pierwszych odcinków anime została dotrzymana i w ten sposób adeptka była w stanie z pomocą siostry przezwyciężyć niezliczoną ilość zaklinaczy najwyższych rang. Po całym incydencie z powstrzymaniem powrotu Gojo oraz niejako sterowaniem światem Jujutsu z cienia, klan Kamo oraz klan Gojo złożyły wniosek, aby wykluczyć klan Zenin z trzech wielkich rodzin, ale z tego co wiemy, to cała procedura jeszcze nie przeszła procesu rozpatrzenia. No i cóż, to był taki krótki materiał odnośnie tego, jak wygląda historia klanu Zenin oraz hierarchia wewnętrzna. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Myślę, że zdecydowanie to jest najciekawsze środowisko spośród no, większości tych rodzin klanu Jujutsu, ale jeszcze na wszystko musimy czekać, bo prawdopodobnie pod koniec drugiego i w trzecim sezonie zobaczymy to, na co wszyscy czekali. No i cóż, dziękuję Wam serdecznie za odsłuch tego materiału i do usłyszenia w następnych.